Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy wójta gminy Czastary, pana Pawła Głowackiego. Witam pana.
Dzień dobry.
Panie Pawle, no cóż, gorąco troszkę się stało w gminie Czastary ze względu na oświatę. Zresztą podobnie jest w innych gminach. Radni wyrazili zgodę wstępną na likwidację szkół w Radostowie i w Kątach Walichnowskich, no ale mieli ku temu powody. No, ek- ekonomiczne aspekty wygrywają z tymi społecznymi. Dlaczego?
To znaczy, wie pan, sytuacja wygląda tak, może troszeczkę zobrazuję tą sytuację. Są, mamy w gminie cztery szkoły. Cztery szkoły i z tego, co widać, zresztą ekonomia mówi sama za siebie, ale i niż demograficzny mówi sam za siebie, że no te dwie szkoły praktycznie nie mają racji istnienia na dzień dzisiejszy. Dlatego, że dzieci y, spokojnie przejmujemy do tych dwóch pozostałych szkół, zapewniając im obowiązek szkolny bez żadnego problemu i jesteśmy w stanie zaoszczędzić jakieś pięćset sześćset tysięcy złotych. Nie ma najmniejszego zagrożenia, że te dzieci będą miały jakiś tam gorszy start czy gorsze możliwości nauki, dlatego że w tych szkołach też oddziały w tej chwili są w granicach ośmiu do dziesięcioosobowe, więc jeżeli dołączymy osiem dziesięć dzieci do tej szkoły, to stworzymy szesnaście, maksymalnie dwudziestoosobowy oddział. To jest taki najlepszy oddział, jak twierdzą dyrektorzy szkół, do y, nauczania w podstawowych, w, w, w poszczególnych klasach. Y, dlatego, no, a pięćset tysięcy drogą nie chodzi, dlatego że y, no, blokuje troszeczkę rozwój gminy, utrzymanie tych szkół.
Pan wspominał na zebraniu wiejskim w Radostowie z mieszkańcami na spotkaniu, że utrzymanie budynku samego szkoły to raptem trzydzieści sześć tysięcy, a reszta pięćset tysięcy to co?
trzydzieści sześć tysięcy, tak. To są pensje nauczycieli i obsługi.
Ile tych nauczycieli i ile uczniów uczy?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o szkołę Radostów, w tej chwili jest czterdzieści siedem dzieci, natomiast perspektywa jest taka, że w dwa tysiące piętnastym szesnastym będzie ich około trzydzieści. No tutaj nie chciałbym mówić dwoje dzieci w tą czy w tą, bo to wiadomo, tam pani radna twierdziła, że się ludzie budują, więc będzie tam dwójka czy trójka dzieci więcej. Tu już nawet o dwójkę czy trójkę czy piątkę nie chodzi. Natomiast jest jednak spadek dzieci w przyszłości. No i no tam w tej chwili trudno mi powiedzieć, ale jest około ośmiu etatów, ośmiu nauczycieli, których pensje kosztują bardzo dużo. I to generalnie pensje generują największe koszty w tych szkołach. I to są koszty no właśnie tak, tak wysokie. I tutaj jeżeli chodzi o obniżenie tych kosztów, to już nie chodzi tutaj o utrzymanie budynku, samego budynku szkoły potem, bo my chcemy ten budynek zostawić. On nie będzie likwidowany, ani niszczony, ani sprzedawany, tylko przekształcimy go na, na kilka sposobów, jest kilka możliwości powiedzmy. I na pewno w tym budynku zostaje oddział zerowy, dlatego że oddział zerowy nie opłaca nam się nigdzie przenosić, bo i tak będzie generować te same koszty. Tu chodzi właśnie o pensje nauczycieli, które są zbyt wysokie, bo jest zbyt wiele nauczycieli, a poszczególny nauczyciel uczy mało dzieci w oddziale.
W zależności od różnych gmin jest pewien problem, który narzucił minister oświaty swoim rozporządzeniem dotyczącym średniej nauczycielskiej pensji rocznej.
Tak jest.
I niektórzy nauczyciele nawet sami mówią, że te są demotywujące te przepisy, ponieważ ten, który chce uczyć, ten, który chce dodatkowo uczyć i angażować się, no gdy patrzy na to, to, to mu się nie opłaca, bo okazuje się, że ten, który średnie godzinnie wyrabia, no za to, że leży i nic nie robi, dostaje wyrównanie.
Tak jest. Bo to jest tak, panie redaktorze. Pensje nauczycieli właśnie zostały ustalone na pewnym poziomie średnim. Nauczyciel kontraktowy, mianowany, dyplomowany musi pewny średni pułap swojego wynagrodzenia uzyskać. I teraz w zależności od tego, ile ma godzin, na przykład jeżeli ma tylko dwadzieścia godzin, to tych średnich nie uzyskuje. I na koniec roku takiemu nauczycielowi musimy wypłacić wyrównanie, które tam generuje pewne koszty. Dla naszej gminy w tym roku to było sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. To jest masa pieniędzy.
A jaki budżet macie?
A mamy budżet dochodów, mamy dziewięć milionów, tam dziewięć milionów dwadzieścia dziewięć tysięcy.
To czyli te sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy praktycznie za darmo oddali, oddaliście.
No, praktycznie za darmo, chociaż tutaj jeżeli mówimy już o nauczycielach też, to nauczyciele na przykład mieli taki pomysł, który też mi się nie podobał, bo na przykład powiedzieli w ten sposób: dołóżcie nam godzin, po kilka nadgodzin, pięć, siedem nadgodzin, jakichś tam, jakichkolwiek, i my wówczas nie będziemy za darmo pracowali, tylko coś będziemy robili. Tylko że jakie godziny? Godziny na świetlicy? No to też jest żadna praca. Dlatego my tutaj musimy zmniejszyć raptownie ilość nauczycieli. Te godziny, które powiedzmy zostają, przykładowo mówiąc tak, polonista ma pełny etat, czyli osiemnaście godzin i tam jakieś wychowawstwo, dziewiętnaście godzin, to nie generuje średniej, którą powinien dostać. Więc dokładamy mu powiedzmy z innej szkoły albo z innej klasy, z siedem czy, czy sześć godzin powiedzmy też polskiego, ale wówczas on tą średnią uzyskuje, ale za pracę, bo uczy polskiego. Natomiast generowanie y, tych godzin gdzieś tam na świetlicy to jest też tylko wyrzucanie pieniędzy, tylko że wtedy no powiedzmy, że będą się tłumaczyli w ten sposób, że oni pracują. A w tej chwili no nie pracują, a te pieniądze otrzymać muszą.
Środowiska wiejskie właśnie z tych małych miejscowości mówią, że gdy zamyka się te szkoły, to ginie ten ośrodek kultury, bo no niestety spełnia takie, taką rolę, bo nie ma innej możliwości. Pan sam wspominał, że mieszkańcy sami mają swoje pomysły, w Kątach Walichnowskich, także i w Radostowie.
Mhm.
To oznacza, że tych ośrodków takich spotkań wiejskich, świetlic, no nie zabraknie.
Nie zabraknie. To znaczy tak, ja może powiem tak, jeżeli chodzi o środki kulturalne, to troszeczkę jest też to, to, to sformułowanie przesadzone. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę w tych szkołach odbywa się tam kilka jakichś spotkań kulturalnych, typu jasełka, typu gdzieś tam jakieś uroczystości, typu Dzień Matki. Poza tym jest to tylko i wyłącznie zwyczajna szkoła, do której uczęszczają dzieci. Ja chcę powiedzieć tutaj, że jeżeli chodzi o te ośrodki kulturalne, to przecież to nie są pierwsze szkoły, które zostały zamknięte w naszej gminie, bo zostały zamknięte szkoły kiedyś w Przyworach, w Kniatowach też, w Krajance i te miejscowości żyją. Tylko oni w tej chwili dojeżdżają, powiedzmy sobie, do Czastar. W dobie motoryzacji to nie jest żaden problem. I tam biorą udział w życiu szkolnym, w życiu jakimś tam kulturalnym, powiedzmy sobie coś takiego. Natomiast tutaj no, faktycznie pomysły takie są, że te ośrodki być może nie zaginą, Bo tam nawet sami mieszkańcy mieli sobie pomysły na jakieś świetlice też strażackie, na takie ośrodki kulturalne, może jakieś gry i zabawy dla dzieci. Na pewno będziemy walczyli w tych ośrodkach, jeżeli one zostaną tak, jak, jak sobie mieszkańcy planują. Będziemy walczyli o to, żeby tam był dostęp do internetu, jakieś typu kafejki internetowe, bo to im się na pewno przyda. Pomysłów jest kilka. No, my nawet też żeśmy na ten temat rozmawiali, że może z niektórych pomieszczeń tam do góry, zwłaszcza w tych szkołach, yy, prze, przebudować je i stworzyć pomieszczenia socjalne, bo to się stwarza problem w gminach już w tej chwili, są one nam potrzebne. No ale to tutaj w tej chwili nie chciałbym już tam kopii kruszyć i mówić dokładnie, co tam się wydarzy, bo yy, generalnie to jest przyszłość i to zadecydują mieszkańcy.
To jest przyszłość. A niech mi pan powie, ile jest z Radostowa do Czastar kilometrów?
No ja z pięć.
Z pięć kilometrów, czyli nie ma zagrożenia, że na przykład zimą, w okresie zimowym ten y, uczeń pierwszej klasy będzie po zmroku wracał na rowerze.
No.
Że...
Nie, to znaczy, wie pan co, no może na dzień dzisiejszy takie zagrożenie by było, na pewno nie na rowerze, tylko przy jednym autobusie nie dalibyśmy rady, powiedzmy, tych wszystkich dzieci dostarczyć na godzinę do szkoły i potem odwieźć tak, żeby tam w tej szkole nie przebywały za długo. Ale tak, jeżeli chodzi o, o zimę, no odśnieżanie już rozwiązałem tak w gminie, że raczej nie powinno być żadnego problemu, czyli tam autobusy dojadą. Natomiast w momencie, kiedy te szkoły już zostaną zlikwidowane, fa- zlikwidowane faktycznie, no to będzie oczywiście wynajęty dodatkowy autobus. I na przykład Radostów, no to już w stu procentach zostanie dowieziony do Parcic, bo tu jest, pierwszy pomysł jest taki, chociaż y, rodzice mają prawo wyboru. Jeżeli na przykład zadecydują, że chcą niektóre dzieci bezpośrednio posyłać do Czastar, a tam będzie miejsce, nie ma żadnego problemu. Y, jeżeli będą dwa autobusy i ten jeden autobus powiedzmy obsłuży no dwie trzecie, bo już wolelibyśmy swoim, żeby większy teren obsługiwał, bo na pewno będzie taniej, dwie trzecie gminy, a dodatkowy autobus tą jedną trzecią dowiezie i odwiezie y, do, do, do szkoły w Parcicach, to myślę, że tak można tutaj dograć programy pracy szkół i dojazdy autobusów, że te dzieci nie muszą przebywać tam ani jeździć rowerem, ani przebywać po cztery godziny gdzieś tam na świetlicy w szkole. Jest to na pewno do rozwiązania, to tylko trzeba nad tym popracować.
Panie wójcie, Panie wójcie, jeśli chodzi właśnie o te małe wiejskie szkoły, które no, ze względów ekonomicznych są zamykane, wiadomo, tak jak pan wspominał, og- ogromne koszty, jeśli chodzi o wypłaty nauczycieli, te pensa, te przepisy, karta nauczyciela, nie, która, no, niektórzy mówią relikt P R L u, ale jak grzyby po deszczu powstają różnego typu stowarzyszenia, które przejmują szkołę.
Mhm. No właśnie.
Między innymi tak się stało w Wierzchlesie, w gminie Wierzchlas. Teraz w Wierzbiu, w gminie Praszka rodzice mówią, że stowarzyszenie specjalne założą, żeby ta szkoła istniała, ale dla gminy to nie jest rozwiązanie.
Nie do końca to jest rozwiązanie, dlatego że na pewno wówczas jest y, troszeczkę, y, wygenerujemy oszczędności, bo wówczas y, liczymy dotację na, na dziecko, subwencję oświatową na dziecko i przekazujemy tej szkole tyle jej się należy. Czyli jeżeli jest trzydzieści dzieci i mamy subwencję na dziecko siedem tysięcy, no to trzydzieści razy siedem, dwieście dziesięć tysięcy, powiedzmy. Tylko że Tutaj chcę, powie- że, no, chcę powiedzieć, że do, do każdej szkoły gmina dokłada. sto sześćdziesiąt tysięcy, dwieście tysięcy gmina dokłada. I w tym momencie skąd ci rodzice wezmą na dołożenie, bo my zaoszczędzimy nie całe, powiedzmy, tak jak koszty utrzymania Radostowa pięćset tysięcy, tylko zaoszczędzimy trzysta, tylko tą subwencję przekażemy, która de facto się tej szkole należy. dwieście tysięcy i tak zaoszczędzimy. Tylko teraz jest pytanie, skąd ci rodzice, jeżeli rodzice założą stowarzyszenie, to te pozostałe dwieście tysięcy wezmą. No tutaj jest y, pewna możliwość, ponieważ wówczas y, nie, w takiej szkole nie funkcjonuje karta nauczyciela. Czyli tutaj powiedzmy, że nauczyciel może pracować czterdzieści godzin yy, i ma takie pensum, jak, jak zostanie tam ustalone. Tylko że teraz jest pytanie, przy, tyle, przy takiej ilości dzieci, skąd wziąć czterdzieści godzin dla tych nauczycieli? I tak będą musiały być zwolnienia i tak.
Dokładnie. Oczywiście.
Natomiast dla gminy no, na pewno oszczędności będą znacznie mniejsze.
A jeśli tak pan patrzy na maturzystów, którzy wybierają pedagogikę, bo z tego co się okazuje, bardzo dużo ludzi...
Za dużo maturzystów wybiera ten, ten, ten zawód.
Właśnie. I później jest bezrobocie.
No tak.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o inwestycje, bardzo dużo gmin poszło w ten strzał unijny, pieniądze rozdane praktycznie R P O z Regionalnego Programu Operacyjnego, pieniądze już w tym roku będą praktycznie wszystkie wydane do dwa tysiące trzynastego roku. Później P R O W to samo. No ale jest taki kruczek, bo żeby inwestycje zrealizować, najpierw trzeba z własnych pieniędzy wypłacić, a później czekać na to oddanie, zwrot pieniędzy.
Tak jest. Mhm.
Jak to jest w Czastarach? Bo wiem, że hala sportowa, kanalizacja, no tych inwestycji dużych, bardzo dużych, jak na wasz budżet dziewięciomilionowy, no jest sporo.
Było dużo. Jest sporo. To znaczy tak, no jeżeli chodzi o halę sportową, to tutaj żeśmy pieniądze już pozyskali, więcej na nią nie otrzymamy. Teraz pozostaje nam tylko spłacenie kredytów, tam bodajże do dwa tysiące piętnastego mamy ostatnie raty kredytu. Natomiast jeżeli chodzi o te inwestycje, które zostały wykonane w roku ubiegłym i dwa tysiące dziewiątym, to chcę panu powiedzieć, że do dzisiaj jeszcze nie otrzymałem zwrotu żadnej złotówki z Unii Europejskiej, z Urzędu Marszałkowskiego.
A odsetki trzeba płacić.
A odsetki trzeba płacić i to odsetki dosyć wysokie. Powiedzmy sobie, przykładowo tylko powiem, że w skali roku, jakbym skumulował te odsetki, w związku z tym, że te pieniądze mi nie wpłynęły na czas, no to byłaby, powiedzmy sobie, no, droga gminna o długości gdzieś pół kilometra na pewno. Czyli to generuje nam wysokie koszty, to też nas blokuje i to też doprowadza do tego, że na przykład no, są takie sytuacje jak my w tym roku, w dwa tysiące jedenastym, że o inwestycjach musieli żeśmy zapomnieć, bo my tylko mamy pieniądze na przetrwanie, na przeżycie. Chcę tutaj powiedzieć, że jeżeli chodzi o moją gminę, no teraz w ostatnich dniach właściwie coś się ruszyło, jeżeli chodzi o środki unijne, bo przynajmniej zaczęto weryfikować u mnie te wnioski o płatności, które złożyłem w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku. Do dzisiaj jeszcze w ogóle nikt się za nie nie wziął. To znaczy, przesadzam, do tamtego tygodnia. W tamtym tygodniu otrzymałem pierwszą informację, że wnioski są już w trakcie weryfikacji. Znaleziono tam kilka błędów, ale takich, powiedzmy sobie, no, niezbyt tragicznych, jeżeli chodzi o ich wyprostowanie. Pracujemy teraz nad tym. Do środy w przyszłym tygodniu muszę uzupełnić te wnioski i myślę, że no lada chwila te pieniądze powinny spłynąć. Chociaż, jak to my tam sobie w naszym gronie kolegów często mówimy, dopóki dziura budżetowa tymi środkami nie będzie musiała być łatana, to najprawdopodobniej nie będą puszczone, ale mam nadzieję, że do końca roku zostaną nam przekazane.
I już ostatnie pytanie, do dwa tysiące trzynastego roku jest ten okres programowania unijnego, no ale tak jak wspominałem, z Regionalnego Programu Operacyjnego już w tym roku będą zaalokowane wszystkie środki z P R O W u, praktycznie wszystkie, tylko z kapitału ludzkiego, no, no nie wszystkie, ale to ten. Czy pana zdaniem te dwa najbliższe lata to będą posłuchą inwestycyjną w regionie?
Będą posłuchą, ale to nie tylko ze względu na to, że tam powiedzmy już tych środków unijnych nie ma, ale również budżety gmin są w strasznej sytuacji. Bo muszę sobie powiedzieć sam, no w dwa tysiące dwunastym u nas też nie podziałamy, jeżeli chodzi o inwestycje. No ja złożyłem tak naprawdę wniosek do P R O W u i najprawdopodobniej on już jest zaakceptowany, bo też no, kilka poprawek było, dwa razy bodajże tam poprawiałem, uzupełniałem ten wniosek, ale został już najprawdopodobniej zaakceptowany, bo już chyba z miesiąc nie mam żadnej informacji o błędach, także teraz tylko czekam ewentualnie na podpisanie umów. Jest to wniosek złożony na rok dwa tysiące trzynasty. Nie jestem przekonany, czy ta inwestycja mi się uda, wykonanie tej inwestycji w dwa tysiące trzynastym, bo być może nawet do tego dwa tysiące trzynastego roku nie uda mi się tak wykaraskać z tych długów, które mamy, żeby zainwestować znowu pięć milionów, bo to jest inwestycja następna pięć milionów, a dla naszej gminy pięć milionów to jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt procent naszego budżetu.
Czy Ale miejmy nadzieję, że tak się stanie.
No ja też mam nadzieję.
Moim państwa gościem był wójt gminy Czastary, pan Paweł Głowacki. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.